Przejdźmy teraz do wydawnictwa komiksowego i takiego komiksu, jakim jest komiks pod tytułem Dawni Mistrzowie. Komedia rysowana przez Mahlera. Ogółem Dawni Mistrzowie to jest, no właśnie, rysunki są Mahlera, to jest austriacki rysownik komiksu, którego kojarzymy na przykład z komiksu Pragnienie albo Samotność Rajdowca, które zostały wydane u nas na rynku komiksowym. Natomiast autorem w ogóle jakby całej tej historii jest Thomas Bernhard. Ogółem historia dotyczy... No, akcja dzieje się w muzeum, przeczytam, żeby nie było ten pomyłki, Kunsthistorisches Museum. Głównym bohaterem jest Reiger, ale także pewien pan, który pracuje w tym muzeum, Tintoret, oraz właśnie postać, pan, który ma się z tym całym Reigerem spotkać. Oczywiście wszystkie zakładki mi wypadły, ale najważniejsza została, to na szczęście. Akcja dzieje się w sali Bordona naprzeciwko obrazu Siwobrodego. Siwobrody, mężczyzna. Tak, na autora Tintoretto, to przepraszam, to pomyliłem, ponieważ powiedziałem, że Tintoretto to jest ten cały pan, który pracuje. To jest pilnujący sali Irsigler. Tak, moja pomyłka, najmocniej przepraszam. W każdym razie ogółem historia jest banalna. Dwóch panów umówiło się na konkretną godzinę w tej sali naprzeciwko tego obrazu. Jeden z tych panów, żeby się nie spóźnić, to przychodzi trochę wcześniej i sobie ogląda, jak ten drugi, ten Reiger siedzi na tej ławce i przygląda się temu obrazowi. Dowiadujemy się też z czasem, że ten cały Reiger, główny bohater, ten mentor naszego tutaj jednego z tego drugiego pana, tego drugiego bohatera, przychodzi tutaj wręcz codziennie, od jakiegoś tam czasu. W trakcie lektury oczywiście dowiadujemy się dalej, dlaczego akurat przy tym obrazie, dlaczego, o co chodzi z tą salą, o co chodzi z tym, no z tym właśnie obrazem, z tą ławką, na której siedzi. To też się okazuje dosyć istotne dla całej historii, ale ogółem to jest jeden wielki wywód. Atzbacher. Atzbacher i Reiger, tak, przepraszam, że tak dopiero teraz znalazłem. Atzbacher to jest bohater, który rozpoczyna całą tę historię, który właśnie umówił się z tym całym Reigerem, oraz Irsigler, który jest dozorcą. O każdym z tych bohaterów dowiadujemy się parę takich ciekawostek. Nie ma to związku z jakby całą tą historią. Historia jest w ogóle krótka, ponieważ no, umawia się dwóch panów, po czym rozmawiają i wychodzą z tego muzeum. Koniec. Ale ogółem motywem jest to, co takiego mówią. I tutaj trzeba przyznać, że Reiger ma bardzo pesymistyczne podejście do życia i jest bardzo krytyczny. Krytyczny do dawnych mistrzów, tych tytułowych, mistrzów tych obrazów, mistrzów malarstwa, mistrzów pisarstwa, ale również do wielkich ludzi duchowych, czyli w tym momencie do głów Kościoła. Tutaj warto w tym momencie przyjrzeć się autorowi tego całego tekstu, czyli kim jest Thomas Bernhard. Thomas Bernhard to jest, Wikipedia mówi przynajmniej, austriacki pisarz i dramaturg uważany za jednego z najwybitniejszych reprezentantów literatury niemieckojęzycznej. Urodził się w 1931 roku, a zmarł w 1989. Natomiast co warto wiedzieć, o czym nie ma mowy tutaj w samym komiksie, to to, że ten autor utożsamiał nazizm z katolicyzmem. I to jest w tym momencie dosyć istotna cecha, dosyć istotna kwestia, ponieważ on tutaj poniekąd krytykuje w tym momencie też głowy Kościoła. No i to w taki sposób bezsensowny, szczerze powiedziawszy, no bo kiedy już krytykujemy dawnych mistrzów, to kiedy czytamy ten komiks, to zastanawiam się, czemu cały czas autor obraca się tylko i wyłącznie wokół katolicyzmu. I to jest tam tłumaczone, że tego oczywiście wiadomo, religia chrześcijańska miała tam związek z malarstwem. No dobrze, ale inne religie również miały związek z malarstwem. Czemu tutaj nie ma, czemu ten autor, ten komiks nie krytykuje wielkich duchownych religii judaistycznej, muzułmańskiej, buddystów, hindusów? No tutaj właśnie w tym momencie was informuję, że autor tekstu do tego komiksu utożsamiał katolicyzm z nazizmem. No, <laughs> szczerze, no nie wiem, w jaki sposób on to tak połączył w głowie, nie? Ale okej, wróćmy do komiksu. No, kiedy już mamy te informacje, staje nam się jasne, dlaczego tutaj on tak krytycznie podchodzi akurat do sprawy też ludzi duchowych. No, ponieważ jednak nie jest to wyjaśnione bezpośrednio w samym komiksie. Natomiast jest wyjaśnione, dlaczego czepia się prac malarzy i prac pisarzy. I przyznam, że dochodzi do własnych takich pesymistycznych, wysublimowanych wniosków. Nie zdradzę ich oczywiście, ponieważ na tym polega ten cały komiks, że czytelnik rozumie podejście tego bohatera Reigera, tego, który przygląda się temu obrazowi. Poznajemy również historię tego Reigera, wszystko staje się z czasem jasne. Tak na początku jest dosyć te wypowiedzi, to podejście jest niejasne i enigmatyczne. Nie rozumiemy. Kurczę, koleś, co ty masz do tych mistrzów malarstwa? Co ty masz do papieża? No, co ty masz do tych pisarzy? No zrobili to, no kurczę, no. Są wielkimi, są oficjalnie nazwanymi wielkimi tam twórcami i w ogóle mądrymi ludźmi, a ty zaprzeczasz temu, no ale po co? No i zaczyna właśnie ten swój wywód, z którym możecie się zgodzić albo możecie się nie zgodzić. Mówienie, do jakich wniosków dochodzi tutaj autor swoim komiksem, no to w tym momencie byłby największy spoiler. Także jeśli chcielibyście się dowiedzieć, co też takiego ciekawego miał do powiedzenia austriacki pisarz, dramaturg, jeden z najwybitniejszych reprezentantów literatury niemieckojęzycznej, który w ogóle chyba zakazał, żeby jego twórczość była wydawana u niego w Niemczech, to jest też ciekawe, który w dodatku utożsamia nazizm z katolicyzmem, co też takiego w swoim komiksie miał do powiedzenia. Także jeśli jesteście zaintrygowani, w tym momencie odsyłam was do wydawnictwa komiksowego. Jeszcze jedno tylko uzupełnienie do komiksu Dawni Mistrzowie, adaptacji dzieła Thomasa Bernharda stworzonego przez Nicolasa Mahlera. Odnośnie samego autora Thomasa Bernharda, bo powiedziałem, że on zakazał publikacji w Niemczech. Nie, on zakazał swojej publikacji swojej rodzimej Austrii. Takim był, kurczę, człowiekiem.